E, siema, siema, z tej strony Damian O P dwa dwa jeden. Siemanko, z wami to ja, Damian O P dwa dwa jeden, a w dzisiejszym odcinku e, przyjedzie chłop, bo powiedział, że nie ma, nie miał czasu, bo ponieważ z innej wioski przyjeżdża, bo pola wykon- robił i kultywator będzie kupywał, będę musiał go umyć, bo zaraz będzie się czepiał się ze brudnego akurat mu sprzedaję, bo ja sprzedaję kultywatora, bo jest akurat mi niepotrzebny, bo ja mam y, duży kultywator do Zetora. Tego y, zaraz pójdę, tutaj pójdę sprawdzę. I on będzie jechał, bo jest, bo był niedaleko się skupu maszyn rolniczych te strony. Do niego mam kultywator duży, do Krystala. Musiałem powiedzieć, wytłumaczyć, żeby widzowie wiedzieli i jest. I przepraszam widzowie, że kamerki nie ma ze twarzą, bo inny odcinek nagrywałem i zapomniałem akurat odcinek uruchomić, bo nagrywałem y, ostatni odcinek z Boczkowa i zapomniało mi się. Ale w następnym odcinku y, prawdopodobnie się pojawi kamerka moją twarzą, bo jest włączony i teraz podczas nagrywania nie będę włączał, zostawię tak jak jest. Żeby się nie męczyć. Po prostu, żeby widzowie nie mieli tego, że z opóźnieniem kamerka się włącza. Nie, zostaje tak jak jest, jak nie tak się nagrywa. Bo ja mam tylko jedną serię, co tam kamerki z twarzą nie pokazuję. Bo to taka seria z Boczkowa to jest tak jakbym z GoPro nagrywał, a z kamerki GoPro nie pokażę. Z, z twarzy jak masz na głowie założone. Będziesz musiał ściągnąć i pokazać, ale trochę, trochę bym musiał inaczej pokazać twarz, ale typu farmingowo. Zapalę światła, bo księżyc y, mi tutaj rozświetla. O ja pie, przyjechał. Będzie awantura, a za brudny mu dałem. Zaraz, poczekaj, panie. Umyję, to przyjdę, pan poczeka, gorący wodzie kąpany.
Tak. On się krowa cieli.
<laughs> O tej godzinie od, o dwudziestej pierwszej. A mówił pan, że już wy, wycieli, zacieliła się krowa. I potem pan jeszcze polu robił. Przy siano kosa.
A jednak żona zadzwoniła, powiedziała, że się cieli.
Jeszcze to kolejna krowa?
Mhm.
Poczekaj, bo telefon dzwoni. Pauza. Dobra, panie, pan poczeka. Wiem, że pan z drugiej wioski jest, rozmawialiśmy. Bo pan e, ten na Allegro, a na Allegro też da się ogłoszenie dać, że, że prywatnie akurat.
A nie jakieś firmy. Dobra, ja będę zapalone stawię, tylko to ja zamknę, żeby nie walnął. Poczekaj pan.
Światło, światło mam, no bo akumulator panu wyczerpie.
Trudno, ja mam zapasowy akumulator. Dawaj pan wjeżdżaj. Musi być zapalone światło, żeby pan widział kult, e, kultywatora, co będę akurat e, go przedał tutaj, co jest pokazane.
Żeby telefon światła, nie?
No. I rano przyjedzie laweta y, z firmy John Deere i zabiorą John Deere'a. I jeszcze sąsiad przyjedzie. O, o ładny traktor pan ma, taki zabytkowy, stary, niemiecki.
Dobra panie, dobra panie, niech zachwalaj pan tylko gdzie ten, gdzie jest ten, ten, ten cały ten.
Fajny silnik. E, hosta, pokażę panu.
To ale było.
E, zostawca traktora to podejścia tutaj do mnie, to ja panu pokażę. O tutaj, ten zielony. Kultywator jest mi niepotrzebny, bo nowy kupiłem. Do Zetora, tego dużego. No nie, to jest pług. Pan, to nie moje jest tutaj pożyczone. Tu, panie, tutaj. Panie, tutaj, tu jest.
A tu sześćdziesiąt.
Ta.
To te pan tego pługa? Tutaj.
Panie, ile byś pan brał za niego? Ile by pan dał? Cena była do uzgodnienia.
Trzy tysiące.
A, trzy tysiące?
To ci bije.
Pasuje, dobra cena, bo to stary jest. Yy, ma, mało pracował. E, zadbany jest. I za trzy tysiące mogę wziąć, to dobra o, y, cena. Ja, ja, ja miałem brać za ten, za y, trzy i pół tysiąca, ale jak pan chce za trzy tysiące, to też dobra cena. Nie będziemy targować, bo pan dobrą cenę akurat dał. To idź pan po pieniądze, ja pójdę y, po paragon y, fiskalny, taki że zakupiłeś. I plus jeszcze papiery od tego kultywatora, co zostałem kiedyś z firmy.
Dobra panie, ja, ja już jestem.
Ja kupowałem, dobra. Ja zaraz pójdę, ja pójdę po te papiery legalne. Widzimy się, widzę, jak papiery wezmę. I ten paragon mu wydrukuję. A faktura może być, jak nie będzie paragonu?
Tak, w spoko może być.
Dobra, okej. Dobra, już widzę, wszystko zrobiłem, jestem przygotowany. Eee, proszę. A chodź pan tutaj, pan podpisze. P- tutaj położyłem papiery, pan ich podpisze.
Dobra, dziękuję.
Dobra. A, pieniądze pan tu położy. Dobra, dziękuję. Dobra, ja odczepiam. Pan bierz, bo ja dbałem tak jakby kiedyś w przyszłości mógł do muzeum trafić. Trzeba dbać tak jakby dbał o... jakbyś miał syna jakiegoś albo o zwierzęta. Dbałem tak, żeby było nowe. Wie, o co pan mi chodzi.
Ja.
Ja zapalę panu światło, żeby pan widział. Latarki trochę użyczę. Bo ja mam latarkę, bo kupiłem akurat kiedyś.
Chcę światło.
Taką na bateryjki, takie, że się podłącza za pomocą akumulatora. Panie! E! Uważaj pan, pan nawet tutaj jeszcze nie wjechał, żeby pod, podczepić.
Panie, bo ja po piwie jestem.
Panie, pan niech wy, wyrówna. Prosto, panie, prosto, prosto, prosto. Wy, wykręć, że prosto. O, jest, jest. O, e. Tak samo, tylko pan niech w lewo trochę skręci i tak prosto. Nigdzie pan nie skręca na razie. O, e, e. Uważaj pan, bo pan rozwali, bo y, klepnął.
Hamulce nie działają.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Niech pan naprawi te e, hamulce, jak nie działają. Jak pan nie umie, to mechanik pomoże, jak pan ma znajomego mechanika.
Dziękuję panu, do widzenia.
Do widzenia, dobranoc. Trzymaj się.
Merry Christmas.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Nie, nie posianym, to kukurydza była siana.
Le, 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 le. Powróciło mnie. I fura jest.
Miłej drogi, do drugiej wioski jedzie. Akurat jedzie do... ten. Nie wiem, czy to za wioska jest. Byłem tam, ale nie pamiętam, będę musiał przypomnieć. Dobra, widzę, idę spać, bo jutro rano trzeba stać, bo lawetą przyjeżdżają e, rano. Śp. Widzimy się ranek, gdzie wschód słońca. Ale trzeba się porozciągać, sobie się podrapać, już wstałem. Wstałem o piątej, ogarnąłem się, zjadłem śniadanie i, i zadzwonię do Rafała za les. Chyba śpi Rafał, nie będę mu przeszkadzał. I mają lawetą akurat przyjechać, czekam akurat. Bo powiedzieli, że będą o y, dziewiąta albo ósma. Powiedzieli, jak przyjadą, to będą, dadzą mi znać. Powiedzieli, żeby rano byli. Y, ja powiedziałem, żeby rano byli, oni powiedzieli, że dotrzymują słowa. Dobra, widzowie, e, dzwonili do mnie, że są niedaleko oczywiście e, sklepu, tam gdzie się kupuje masy rolnicze. Oni jadą e, z salonu John Deere'a, tam gdzie jest ten, e, tam gdzie warsztat naprawiania oczywiście masy rolnicy marki John Deere i te można kupić tam oczywiście John Deere'a, bo to jest salon e, John Deere e, Polska i tam kolegę mam, co jest mechanikiem i on mi załatwi akurat na testy i, i tutaj stoi, przygotowałem wczoraj akurat, umyłem, posprzątałem, wszystko zrobiłem tak jak dostałem, żadnego uszkodzenia akurat nie, bo jest git, kary nie muszę płacić. Dobra, zasiadam, podrapię się, odpalam i od zaraz będą y, wjeżdżali oczywiście do tyłu, zobaczymy, czy dadzą radę. Bo jakiś, no, jakiś nowy y, pracownik na lawecie jest, y, marki John Deere.
Tutaj to...
Dun, dun.
O, telefon jest. On muszę odebrać. Halo?
Halo, dzień dobry panie.
Dzień, do...
Ja do pana już jadę.
Dzień dobry. Dobra, dziękuję, że pan już jedzie. A gdzie pan jest?
Proszę, proszę ciągnik umyć i odkurzyć.
Jest wszystko przygotowane, bo wczoraj zrobiłem.
Na, na tankowa... Ropa nalana?
Wszystko jest przygotowane. A, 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 a pójdzie, powiedzieli na firmie, że nie muszę paliwa tankować, bo oni też mogą.
No to
Bo oni mają dystrybutor tam.
Dla panie, jak, ja jak coś biorę, to już...
A pana szef tak mówił, że tak musi być. A ja też zatankowałem, bo... Bo... Bo chciałem, żeby, po Bożemu, żeby być grzeczny. Żeby, żeby po prostu pan, że na firmie, żeby się nie męczyli. Jadą, chyba słyszę. Yy, yy, odgłosy oczywiście ciężarówki, jak jadą. Ranek jest i ranek akurat yy, przyjeżdżają, a ja widzowie się rozciągam, bo niedawno akurat stałem z łóżka o, pią o piątej, bo musiałem akurat yy, u świnie se nakarmić, żeby akurat świnie nie zdechły. I będę się Rafała zapytać, czy jest, na czy, czy jest w chałupie, bo Rafał chciał mi pokazać moje nowe... E, Rafał chciał swoje pole pokazać, które zakupił. Mówił, że z tyłu za gospodarstwem. Wiem, które pole, ale nie mogę sobie przypomnieć, gdzie co jakie, bo kilka pól tam jest. O, jadą. Jadą oporowo, trzeba do Dobra.
Dobry.
Dzień dobry.
Biega pan tym John Deere'em swoim.
A pan otwiera podjazdy, będę musiał wjechać.
Eee, jak to się otwiera?
Pan nowy jest, pan jeszcze się uczy, uczy się. Patrzcie widzowie, ale ładnie idzie.
No panie, dawaj, dawaj.
A kolor zielony, bo ponieważ to jest y, tak firmowo zrobione, bo to jest y, John Deere, y, laweta specjalnie oczywiście tylko pod markę John Deere.
Bo tu...
I jest zielona, bo John Deere też jest zielony. Muszę uważać, żeby nie walnąć. A się nie dało tak y, inaczej podjechać, żeby po prostu nie uderzyć, bo słup i jeszcze te podjazdy ciężko tam jest. Dobrze, że nic nie uszkodziłem, tylko zahaczyłem. Tak, tak żeby nie było zepsute. Dobra. Dawaj pan. Uważaj. Uważam. Uwa dobra, dawaj pan. Dawaj. Ale, ale od pana pachnie perfumami. Ładne pan perfumy ma. Dawaj, dawaj.
Dobra. Kluczyk. A, kluczyki panu dam. A, panie! Gdzie pan? Klucze muszę panu dać.
E, co klucze, a panie, kurka na was.
Masz klucze od John Deere'a, proszę. Papiery, wszystko co jak jest załatwione, oczywiście panem szefem.
Dziękuję bardzo.
Ten szef z marki John Deere'a, tam z tego salonu, tam gdzie John Deere'a się kupuje.
Ojej.
Byłeś piękny, John Deere, byłeś piękny. Kilka e, dni tobą były przepiękne, wszystko zrobiłeś fajny. Kiedy to się zobaczy, pewnie cię odkupię. Zobaczymy. Spodobałeś mi się akurat ten John, e, John Deere i ułatwiałeś mi robotę i do sąsiadów jeździłeś i brałeś. E, trzymaj się, John Deere, będę tęsknił, bo fajne wspomnienia mam e, tym John Deere'em. Do widzenia, panie.
Do widzenia.
E, panie, jak pan chce jechać, to prosto pan też dojedzie, po prostu nie, że tam wyjazd też jest tam e, też ze strony.
Prosto.
Prosto, cały czas tą pan drogą jedzie i pan wyjedzie. Ara, widzowie. Nie płacz, nie płacz, bo chłopaki nie płacą za, za tego John Deere'a. Chyba wykręcę chyba, żeby było łatwiej. Nie tu, panie.
A ja wolę swoją drogą jechać.
A, dobra, tą drogą, co pan akurat się przyzwyczaił, pewnie yy, pan akurat wykręcił. Żeby było mu łatwiej. Tak jak zapamiętał drogę, tak pojedzie, będzie mu łatwiej. Panie, pan się zatrzyma, bo zrobię zdjęcie.
Jakiego grzyba?
Zdjęcie chciałem zrobić. Na miniaturkę. Poczekaj pan. Zrobiłem jakieś liche zdjęcie, jak pan jechał. Rzeczy pan jest. I pan uszanował moją pracę artystyczną, nagrywanie na YouTube. Dobra, i dobra, jedź pan, nie będę panu utrudniał y, pracy, żeby po prostu kłopotów nie było ze szefem. Jechał, pojechał. Teraz pusto się zrobiło na gospodarstwie, jak on był, to było fajnie. I zaraz do Rafała Sołtysa L S I D, bo mówił mi, sąsiad, dawaj jutro przyjdź, bo poleci pokażę, bo kupiłem. Ja powiedziałem, dobra, jak się wyśpię, to przyjdę. On powiedział, może przyjść o każdej porze, a żebyś jutro nie przychodził. Ja powiedziałem, przyjdę, jak wszystko ogarnę, swoje obowiązki. On powiedział, dobra, pytał się o której. Ja powiedziałem, najszybciej jak przyjdę, jak ogarnę, co i tam jest. On powiedział, dobra, okej, będę czekał, nigdzie się mi się nie śpieszy, bo ja wszystko zrobiłem. Ja powiedziałem, dobra, okej. <clears throat> Okay. Zasiałem, zasadziłem jeszcze kartofle, tutaj stanę, żeby nie fikło, żeby się nie połamało. O tu, kartofle zasadziłem. Yy, yy, pożyczyłem o, o, ze sklepu na, na okres, żeby te pole pożyczyć, zasiać i oddać w tym samym czasie, bo tu zasiałem akurat kukurydzę na tym polu.
E, soję zasadziłem, bo soja i droga i całe pieniądze zarabię, żeby mieć więcej. I tam gdzie była topola, tam y, zasadziłem chyba pszenicę albo jęczmień, będzie słabo. Słabo pamiętam. Bym musiał sobie przypomnieć. I jeszcze zasadziłem tutaj pszenicę, e, pszenicę. I Rafał Sołtys L S już skończył pola, bo swoje pola akurat już posiał. Też mu pomogłem, bo ja wtedy akurat nie miałem y, co do roboty. Zadzwonię do Rafała Sołtysa L S. Gdzie jest? Dryn, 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 dryn.
Halo?
Halo, siema sąsiad, to ja Damian. Rafał, jesteś y, u siebie tam na gospodarstwie?
Nie, nie jestem.
A gdzie jesteś?
Na sklepie.
A, do sklepu pojechałeś kupić coś do jedzenia. Dobra, nie będę przeszkadzał ci. Na razie. Zaraz będę. Jak będziesz w chałupie, to do mnie zadzwoń.
Dobra.
Rafał jest w sklepie. E, tym tam, gdzie obok, tam gdzie są e, ci pijaczki koło billboarda. Ferka, tam jest sklep po sąsiedzku i Rafał e, poszedł e, zrobić zakupy właśnie. E,
Nie, byłem tam, gdzie ma...
I Rafał tam y, jest, musi zrobić, bo o siódmej tam sklep otworzyli, jestem z tego dumny i wesoły. To za, ja też będę musiał wybrać się, bo też y, na obiad muszę kupić, ja chyba do Biedronki pojadę. Dobra, czekam cały czas na telefon od Rafała Sołtysa L S. Nie wiem, czy on wrócił z tego sklepu. O, je! Tak, to Rafał Sołtys L S dzwoni. Halo? To ja, Damian.
Siema sąsiad. Daj w parę zrobimy na chatę.
Siema. Dobra.
Naklepkę zrobimy.
Dobra.
Porepetówkę.
Dobra. Pole chciał pokazać Rafał Sołtys L S. Już, już, już Rafał jest w chałupie. Ja zamknę tutaj, żeby cyganie akurat mi nie ukradli. Ale piękna akcja, widzowie, była tym, tym John Deerem. Dużo wspomnień, no fajny. Tyle się zrobiło. Orka, siewy kukurydzy, yy, sadzenie kartofli, wszystko wypożyczałem. Kultywator wypożyczyłem od sąsiada. Po sąsiedzku koło Rafała mieszka po drugiej stronie ulicy, co posiada krowy. Rafał posiada uprawy roślinne i kury. I Rafał teraz karmił kury właśnie akurat. Bo widziałem, że jajka zebrał, bo do plecaka zostały schowane i w tym plecaku nie zostaną zniszczone jajka, tylko jajka pójdą na sprzedaż. Trochę na sprzedaż i trochę y, dla siebie, bo Rafał tak robi pół na pół, y, porówno dodaje, daje, żeby też on czegoś tam mógł y, zarobić. I idę akurat na gospodarstwo do Rafała S L S, bo umówiłem się akurat wczoraj, że powiedział, że pole kupiłem, ja nie miałem czasu, bo byłem w chałupie i montowałem film dla was, widzowie, żebyście tam mieli co oglądać. Bo ja, wiecie, czasu nie mam na zapas, akurat wszystko robię. Idę powoli, bo mi się nie śpieszy, bo ja jestem akurat trochę vloga typowo pod, pod rozmawianie. Żeby dla widzów też takie coś, żeby się pojawiło. Takie w realu też się pojawi, bo będę musiał też w realu zmontować film vloga. Idę, a ty wejdę bramą, no bo tu to nie, bo Rafał zaraz pomyśli, że bandyty przyszły.
Ja zaraz yy, przy głównej bramie będę. Rafał Sołtys Celestius skończył się sianie, wszystko akurat przygotował, bo mu pomogłem z dobrego serca. Ja sobie idę, a tu Bartek Zacharski mieszka, on wyremontował dom już. Kuchnia jest, łazienka jest i pokój. I garaż robi. Ding dong, ding dong. Chyba Rafał Sołtys Celest nie słyszał, bo poniazę w dom. Tylko to słychać akurat w domu. A tutaj dzwonek jest. Gwizdze. A się zmęczyłem gwizdaniem i źle gwizdze. E, Rafał! Jesteś tam? Zadzwonię do niego. Pyk, pyk, pyk. Ty, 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 ty. Odbieraj ten telefon. Ty. Sygnał jest.
Halo.
Halo! Dawaj Rafał, pod furtką jestem. Czy otwarta jest? Bo ty zawsze zamykasz, żeby ci w nocy nikt ci nie wlazł. Dobra, podejdź tu, bo zaprosiny zostałem.
Dobra, wala.
No ten do Rafała pójdę do domu, posiedzę u niego i pogram nim tego z, z farminga razem pogramy. I herbatki się napijemy po sąsiedzku. Rafał chyba, Rafał chyba kawę pił, zapytam się go, żeby, bo ja kawę mu przyniosłem. Taką y, kawa bez chemii. Taka ekologiczna, swojska kawa włoska prawdziwa. Taka zero chemii. Taka własnej roboty kawa włoska. Zamaw- y, y, od y, kumpel po prostu we Włoszech był i taką kawę zakupił oczywiście. I powiedział, taka kawa to skarb. To, to jest kawa, która nie posiada chemii, taka inna jest kawa, taka nie ze sklepu, taka z chemista, tylko troszeczkę inna, taka y, prawdziwa. <clears throat> Ale kopci. Cześć, witam pana. Ręka Ryśka do góry.
Dobry, o co chodzi?
O co chodzi? O ten tramwaj nie chodzi. A tak ogólnie to miałeś mi pokazać te pole nowe. Tam z tyłu za gospodarstwem, za stodołą. Otwieraj pan. La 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 la. Otworzyłeś trochę, a ten. Otwieraj. O, otwiera. O, to samo się otwiera, co z tego puścił. Przestał urwać. Dobra, ja zamknę. Bo ciebie chyba ręce bolą od ciężkiej roboty i przepraszam za powiadomienia z Messengera. W telefonie, bo słuchaj. Dobra, pokazuj. A, a kawę, y, kumpel mi przywiózł kawę właśnie, czy lubisz pić prawdziwą włoską kawę, ale bez chemii. Taką, y, taką swojską kawę.
Tam piję.
To się napijemy akurat kawy. Nie ty, ja, ja nie piję kawy, chciałem ci dać kawę, ja na herbatkę przyszłem. Pokaż pole, tam z tyłu za płotem miałeś. Nie, nie te pole, ja te pole wiem, bo to jest moje, tam widziałem. Mówię z tyłu za stodołą. Bo telefon, bo wczoraj rozmawiamy. A, to te pole. Duży kawałek. A co tu będziesz siał na tym polu? Czy jestem, czy to takie wielkie pole na kartofle?
Kartofle. Na co? Da się wie.
Ale kombajn wielki będziesz musiał yy, przywieźć.
A po co? Kopaczkę mam.
Za długo będzie szło roboty, zbierania. Ja lepiej małe pole bierz, ja ci powiem, pomyślimy, tutaj ci pomogę akurat coś jeszcze. Te pole jest za, te pole jest za duże pod kartofle.
No ja,
Ja mogę jedno pole moje sprzedać małe. Pod kartofle.
no ja wszystko mam, na wszystko mam, a na wszystkie mam wszystko już mam zasiane.
Jak chcesz, bo ja tak pieniążki potrzebuję na nowy nabytek, bo tamten się spalił.
Wszystko.
Wiem, że masz wszystko zasiane, bo te pole to zostawić na kolejny sezon. Na trzeci sezon zostawisz. Dobra, widzowie, idziemy do chałupy. A co z tym samochodem? Jeszcze jeździsz? Bo dawno nie wiedziałem, żebyś samochodem jeździł.
A chciałem jeździć na pole.
Do kościoła, do sklepu, do mnie, na skup. Yy, po prostu porozmawiaj tam nimi, o ile ceny tam to jest. Albo pojechać yy, na pole, oględziny zrobić.
O, to już myślałem, że jesteś. To weź mi tą, weź tą trzydziestką wiesz, bo coś tu się rozkiełbasiło.
A co tam masz podpięte?
No prasę i chciałem ją postawić tu pod wiatę.
Ach, ale carki mi przeszły.
Czego? Co? Prasy nie widziałeś?
Widziałem prasę, ale drzewo przyfasolić prasą.
No. Nie. No gdzie ty mi jedziesz z tą prasą?
Tutaj, tam gdzie było, najlepiej tutaj. Lepiej słuchaj mnie się, bo ja lepiej się znam. Mas, zaparkuj, idziemy e, do chałupy i zrobisz swoje se ulubione. Nie mów tego na głos, bo będą się śmiali. Bo, o. Bo to jest tajemnica i takich rzeczy się nie mówi. Prywatna rzecz. Każdy ma swoje prywatne rzeczy i, i większość osób nie musi wiedzieć. A tak ogólnie to kobiety przyjdą. Bo Rafał się wstydzi publicznie mówi o kobietach, żeby nie śmieli się z niego. To to normalna, normalna rzecz, bo Rafał to maco jest.
Co?
Chodź! Dobra, już wracamy, bo pewnie ja z Rafałem musiałem na prywatną rzecz e, porozmawiać, taka, co nie pasuje pod nagrywki.
<laughs> I sam zaraz się zamknie.
Zamknę się.
Jak ty tam się spiąłeś? Nie boję się, nie boję się, że spadniesz i się połamiesz? O, zamyka. Uuu, Rafał przeciął rękę i nic mu się nie stało. To musiało boleć. Dobra, idziemy pograć farmi farminga i potem Nomopol. Idziemy pić herbatkę, a Rafał kawę. Bo ma Rafał Express do kawy. Elo, elo, do zobaczenia, na razie, trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Pożegnaj się, Rafał, sołtys L S.
Elo, elo, do zobaczenia w następnym odcinku.
Lajkuj, komentuj, udostępnij, zasubskrybuj, widzimy się w następnym odcinku. Czołem, trzymajcie się, papa.